Czy da się uciec przed próżną chwałą? Niektórzy twierdzą, że to niemożliwe. Przede wszystkim dlatego, że jeżeli udaje nam się zwalczać czy znaleźć sposób na zwalczenie próżnej chwały, właśnie znalezienie tego sposobu jest dla nas kolejnym powodem do próżnej chwały. Tak właściwie bywa z nami. Bardzo trudno jest zwalczyć próżną chwałę, nie popadając w kolejną próżną chwałę. Ale jeżeli to już wiemy, to jest dobra droga, by zbliżać się do zwycięstwa.